W Green Canoe Wnętrza dziś temat pokoju dziecięcego, pokoju dla jednego dziecka, dla rodzeństwa. Porozmawiamy o tym, jak bardzo fajnie skomponować taką przestrzeń. No i zdradzimy Wam kilka bardzo fajnych sposobów na to, żeby te pokoje były wyjątkowe. Witajcie na pokładzie, zaczynamy. O temat zagospodarowania pokoju dziecięcego prosiliście tak długo, a ja ciągle jednak gdzieś miałam takie poczucie, że nie jestem gotowa, żeby nagrać Wam taki odcinek. Po pierwsze dlatego, że ja mam w domu nastolatka i o tym nagraliśmy już odcinek, jak taki pokój nastolatka może wyglądać. W tej chwili tutaj chyba widzicie kartę do tego odcinka. Nad tematem pokoju dziecięcego, czyli takich dzieci powiedzmy w wieku szkolnym czy przedszkolnym, pochylić się musiałam troszeczkę dłużej. I ułatwiłam sobie zadanie, bo tak naprawdę do tego dzisiejszego odcinka zaprosiłam osobę, która uważam, że jak nikt inny w Polsce na ten temat może nam podpowiedzieć tyle wspaniałych pomysłów i rozwiązań. I jest to Patrycja Stelmasiak. Dzień dobry, Patrycja.
Cześć, Asiu.
<laughs> Patrycja, która w przestrzeni internetowej znana jest bardziej pod pseudonimem Patmat. Patrycja, o której już wielokroć my w Green Canoe Wam opowiadaliśmy, nie raz, nie dwa na naszym Instagramie. Poprosiłam Cię o pomoc z tego względu, że w momencie, kiedy ja miałam dziecko, powiedzmy 3, 4, 5-letnie, nie było takich możliwości i rozwiązań, które Wy stosujecie w tej chwili, Ty stosujesz w tych swoich pomysłach. Jeżeli nie znacie jeszcze konta Patrycji, to ja Was bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście weszli pod spodem w opisie linku. Patrycja, podamy, dobrze? Twoje konto. Zaprosimy naszych widzów, żeby sobie pooglądali trochę te pomysły. Pozwól, że ja to powiem. Ja uważam, że w Polsce jak naprawdę rzadko która osoba, rzadko które studio, Wy proponujecie takie rozwiązania do pokoi dziecięcych, których ja wcześniej w Polsce nie widziałam. Jesteście marką w sobie już samą bardzo rozpoznawalną, a te Wasze projekty po pierwsze są przepiękne, bajkowe rzekłabym, a po drugie są bardzo funkcjonalne oprócz tej estetyki i to może będzie w ogóle taki pierwszy temat, o którym bardzo bym Cię poprosiła, żebyś poopowiadała nam. Jak to jest z tą funkcjonalnością i estetyką, jeśli chodzi o pokoje dziecięce? Można to połączyć?
Jak najbardziej da się, czego jestem najlepszym przykładem i moje projekty. Rodzice przede wszystkim przy projektowaniu pokoju mówią, ale żeby to nie było tylko ładne, ale też funkcjonalne, żeby nie trzeba było dużo sprzątać i żeby to ogólnie wszystko ze sobą grało, bo nie tylko ważne są meble żeby były dobrane nie dość, że do wieku dziecka, to jeszcze do pomieszczenia, bo mamy oczywiście różne metraże, ale oprócz tego też ważna jest kolorystyka, żeby to wszystko było spójne.
Podpytam Cię troszeczkę o metraż, bo tu rzeczywiście no myślę, że w Polsce tutaj może ten metraż stanowić problem dla niektórych rodzin, bo często jest tak, że w tych mniejszych na przykład mieszkaniach pokoje dziecięce rzeczywiście nie mają dużo metrów. Czy uważasz, że nawet w takich malutkich pokoikach da się wyczarować coś ciekawego?
Jasne, oczywiście. Ja co drugi projekt mam taki, gdzie pokój ma około 10 metrów kwadratowych, czasami mniej, czasami więcej. I muszę się zmieścić na tej przestrzeni. Nie dość, że tam musi być miejsce do zabawy, w zależności jak małe jest dziecko, do później do jakiejś nauki, przede wszystkim do spania i do przechowywania rzeczy, zabawek i ubrań. Także trzeba to wszystko rozplanować. Czasami trzeba też myśleć, że nie tylko mamy powierzchnię, ale też wysokości w pokoju i to też wykorzystuję w swoich projektach, a mam tu na myśli antresole.
No właśnie, bardzo się cieszę, że sama o tym powiedziałaś, bo i tak, i tak bym Cię przepytała o te antresole. Jesteś bardzo z nich znana i ja wcześniej nie widziałam, żeby w tak dużej ilości projektów te antresole były stosowane. Wiem, bo rozmawiałyśmy już sobie wcześniej, że jakby długą drogę przebyłaś, zanim te antresole poszły w świat, no bo trzeba było wszystko wyliczyć, tak? Mieć takie no własne już doświadczenie, różne sposoby wiem, że macie fajne, jeśli chodzi o antresole. Co tak naprawdę ta antresola nam daje, jeśli chodzi o pokój dziecięcy?
Przede wszystkim zyskujemy przestrzeń, ponieważ dzieli nam pokój tak jakby na pół. Na dole mamy miejsce do spania albo też do zabawy, jakąś skrytkę, dajemy tam pufy, a wtedy na przykład na górze jest to miejsce do spania, albo właśnie na odwrót, robimy tam miejsce do zabawy. Przede wszystkim właśnie chodzi o to, że zyskujemy tą przestrzeń. To jest super dla rodzeństwa oczywiście. Dodatkowo hitem u mnie i praktycznie w każdym projekcie robię schodki z szufladkami wysuwanymi, które są super pomysłem do przechowywania rzeczy, ponieważ w tych schodkach możemy pomieścić naprawdę multum zabawek. Pod schodkami dodatkowe jest miejsce na regał, też na książki albo na zabawki. Także robi nam się naprawdę super miejsce, nie dość, że do zabawy, do snu, to jeszcze do przechowywania rzeczy.
Właśnie zauważyłam, że Ty tak mocno, dużą uwagę przykładasz właśnie na organizację w pokoju dziecięcym i na to, żeby było tam dużo możliwości schowania tych rzeczy, które niekoniecznie same w sobie wystawione, że tak powiem, na regałach są dekoracją. No bo nasze dzieciaki, jak wszyscy wiemy, uwielbiają mieć dużo przydasi, zabawek, najróżniejszych małych elementów.
I średnio nie ma gdzie tego później chować. Bardzo często jest bałagan na przykład na środku pokoju, bo nie mają gdzie tego chować. Te schodki Twoje właśnie i szuflady od razu mi się bardzo spodobały i no ja nie ukrywam, zresztą wiesz o tym, Patrycja, że ja jestem ogromną fanką po pierwsze Twojego talentu, po drugie mnóstwa pomysłów, które no oddajesz też ludziom, tak? Proponujesz im właśnie te swoje rozwiązania, które już sprawdziłaś. I za tą organizację myślę, że też wielu rodziców po pierwsze jest Ci wdzięcznych. Mam nadzieję, że po tym naszym dzisiejszym odcinku też nasi widzowie poczują się po prostu zainspirowani. Czyli ta funkcjonalność, o której mówiłam, właśnie ta organizacja, szufladki, różne inne pomysły, antresole Wasze są przepiękne. Widzę, że stosujecie w nich chyba liny, z tego co kojarzę, prawda? Które są też zabezpieczeniem dla dzieci. Co jeszcze innego może być oprócz lin?
Asiu, przede wszystkim dziękuję Ci za wszystkie Twoje słowa i komplementy. Są naprawdę dla mnie, one są dla mnie takie budujące.
Prawda? <laughs>
Naprawdę dodajesz mi skrzydeł i to jest mega takie coś usłyszeć, zwłaszcza od Ciebie, osoby, która zajmuje się wnętrzami, także znasz się na tym i tym bardziej takie komplementy z Twoich ust są naprawdę dla mnie największym skarbem.
Bardzo proszę. <laughs>
<laughs> Pytałaś o siatki z lin. Zabezpieczenia antresoli są naprawdę różne. Co projekt robię coś innego. Siatki z lin są super. Są jeszcze inne możliwości zabezpieczenia, tak jak mówiłam, lamele. Czasami zabudowujemy, jeśli chcemy zrobić jakąś na górze dziecku skrytkę. Także tych możliwości jest dużo. Ja też rodzicom staram się zaproponować trochę to, trochę to, bo nigdy nie wiem też, czy trafię w ich gust, czy nie. Czasami ta siatka nawiązuje nam do stylistyki pokoju, bo na przykład też mam często pokoje jakieś morskie albo z dodatkiem niebieskiego, więc taka lina jutowa bardzo fajnie tak ociepla to wnętrze.
No właśnie, wiesz co, troszeczkę Cię podpytam o tą stylistykę, no bo jakby tak jak mówiłaś, antresola ma różne możliwości. Ja widzę, że Ty projektując te pokoje dziecięce myślisz całościowo i bardzo często nadajesz im no już określony charakter. Masz takie, nie wiem, topy na przykład właśnie jeśli chodzi o stylistykę, po które bardzo dużo rodziców albo raczej lokatorów tych pokoi, czyli dzieciaczków sięga. Co najczęściej jakby jest takim pierwszym wyborem? Czy to prawda, że dziewczynki to tylko różowy i pudrowy, a chłopcy to ostre kolory? Jakie Ty masz doświadczenia?
Często jest tak, oczywiście, że dziewczynki różowy, a chłopcy niebieski czy też zielony, chociaż zdarzają się wyjątki i na przykład rodzice mi na dzień dobry mówią, ale my żadnego nie chcemy różu, mamy rezolutną trzylatkę, ona to najchętniej by chciała mocny zielony, robimy jej dżunglę, robimy jej liny, ścianki wspinaczkowe, bo to jest taki Taki mały dzikusek mówią, więc ja mówię, okej, dobra, żadnym różem nie wyskakuję nawet w dodatkach, robię jakieś żółte, coś co nawiązuje do tego wybranego koloru.
<laughs>
Ja już wtedy wiem, że po prostu mam z różem do rodziców nie wychodzić. Jeśli chodzi o pokoje chłopców, oczywiście tutaj już rodzice na przykład mówią mi, że zawsze podpytuję o to, jakie dziecko jest, czy jakie ma zainteresowania, czego ma dużo, więc tu na przykład mówią mi, dziecko lubi, nie wiem, ciężarówki, straż pożarną, nawet jeden projekt robiłam dla dziecka, którego ojciec był strażakiem i dziecko było fanem po prostu straży pożarnej, więc ja wiedziałam, że musi się znaleźć jakiś akcent czerwonego, ale czerwony jest takim pobudzającym kolorem, więc tak dodałam go tylko w dodatkach, aby można było też je łatwo usunąć.
Tak.
Bazę zazwyczaj, jeśli Asiu widziałaś moje projekty, robię taką, że antresole i meble staram się robić w bieli, w drewnie i ewentualnie dodaję jakiś tam mały kolor, że ewentualnie rodzice mogą później albo przemalować, załóżmy jedną szufladkę czy jeden kontenerek wyjeżdżany, żeby to nie powodowało dużego nakładu finansowego, późniejsze zmiany, bo wiadomo, że dzieci się zmieniają, zmieniają się ich gusta, upodobania.
No właśnie, Patrycja, myślę, że bardzo fajnie, że do tego etapu doszłaś, jeśli chodzi o meble właśnie, czy one są robione na lata, czy są robione na krótko, tak? Czyli jakby na krótki termin. U nas w Polsce bardzo często rodzice, planując pokoje dziecięce, raczej chcą, żeby te meble rosły z dzieckiem, się tak mówi, albo żeby pokój rozwijał się z dzieckiem, czyli żebyśmy mogli wprowadzić takie zmiany, które nie będą drastycznymi, typu <clears throat> wymiana całego pokoju od A do Z. I te Twoje rozwiązania, tak jak mówisz, ta neutralna baza, którą później możemy zaaranżować w całkiem inny sposób, mi się wydaje, że to jest świetna koncepcja, jeśli chodzi o pokoje dziecinne.
Dokładnie jest, Asiu, tak jak mówisz, rodzice chcą mieć zaprojektowany pokój i żeby mieć z nim spokój, bo umówmy się, mają też inne sprawy, jeśli budują dom, to jeszcze mają kuchnię, łazienkę, dlatego pokój dziecka chcą mieć tak jakby na dłuższy czas, bo wiadomo, że nie robią remontu raz na 3 lata. Jeśli zaczynam projekt, od razu rodzica pytam, ile dziecko ma lat oczywiście i na jak długo ma posłużyć. I patrzę też, jakie wymiary ma pokój, bo nie ukrywam, że najlepiej wtedy zaprojektować już pełnowymiarowe łóżka, czyli długie na 2 metry. Tutaj wtedy tylko z rodzicami dogrywam szerokość łóżka. Pytam, czy na przykład lubią dziecko usypiać, jeśli ma na przykład 3-4 lata, czy raczej dziecko śpi samo, czy mają być dodatkowy materac z poduszka wyjeżdżany w razie wizyty gości. O takie rzeczy dopytuję i jeśli się da, to robię już oczywiście na dłużej. Łóżko pełnowymiarowe, naprawdę dwumetrowe, jest jak dla osoby dorosłej, więc posłuży do późnej podstawówki.
Długie lata.
Tak, tak, jak najbardziej.
Ja bardzo lubię u Ciebie jeszcze, oprócz tego przewidywania i robienia coś na zaś, lubię u Ciebie łączenie mebli z sieciówek, bo widziałam, że też sięgasz po takie, z pomysłami w ogóle tak zaskakującymi właśnie i takimi bardzo ciekawymi, które czynią te pokoje no wyjątkowymi. Trochę chcę Cię o to podpytać dla naszych widzów. Jak to robisz? Jak komponujesz taką przestrzeń? Co najczęściej jest, powiedzmy, meblem takim zastanym, po które każdy z widzów czy z Twoich klientów może sięgnąć, a co jest właśnie tym takim elementem od Ciebie? Jak to w praktyce jest?
W praktyce to wygląda tak, że nie ukrywam, pierw pytam też o budżet na urządzenie pokoju. Jeśli wiem, że jest ograniczony, wtedy, a antresola musi być, wtedy wiadomo, projektuję antresolę. Ona jest najważniejszym elementem i największym, więc rozplanowuję jej miejsce w pokoju. I później po prostu szafy modułowe ze znanych sieciówek, czy słynne regaliki z wysuwanymi pojemnikami plastikowymi. Dobieram po prostu gotowe ze sklepu. Wtedy też nie dość, że tniemy ten budżet, to jeszcze dodatkowo rodzice mają łatwiej, idą, kupują, skręcają, tuningują szafę, załóżmy przez dodanie jakichś ciekawych uchwytów i wcale nie muszą fatygować stolarza, więc tak jakby dwie pieczenie na jednym ogniu.
Czyli zazwyczaj to antresola jest tym elementem takim artystycznym, robionym oddzielnie i sama koncepcja artystyczna znowu, czyli jakby znowu, czyli Twój pomysł, jeśli chodzi o pokój. A reszta może być kupiona, tak? Jeśli chodzi o meble.
Tak, no antresole mają to do tego, że mamy ograniczony wybór gotowych mebli, bo oczywiście ja się nigdy nie upieram, możemy zrobić antresolę kupną, ale ja tak jakby robię to inaczej, inaczej projektuję. Wiem, że da się po prostu zrobić to ładniej, estetyczniej, lepiej, dokładnie.
Lepiej. <laughs> Ja też wiem, że te antresole niestety jakościowo, musicie to wiedzieć, że one niestety jakościowo nie są tak dobre jak te, które robione są według autorskiego projektu przez stolarza, z grubszych belek na przykład, że to są właśnie na lata projekty.
Tak, jak najbardziej. Stolarz zadba o takie rzeczy jak przede wszystkim zamontowanie porządne tej antresoli do ściany. Jeśli kupujemy zwykłą antresolę, musimy zadbać o to we własnym zakresie. Jeśli też myślimy o gotowej antresoli, ona najczęściej to jest po prostu cztery nogi, podłoga, jakaś barierka i takie rzeczy jak liny czy jakieś dodatkowe rzeczy, musimy niestety zrobić to we własnym zakresie.
Powiedz mi, ja mam jeszcze gdzieś z tyłu głowy ciągle zapytania osób, które mają rodzeństwo w pokoju, czyli dwójkę na przykład dzieci na jednej przestrzeni. Jakie Ty masz pomysły, żeby te dwie osoby, dwóch oddzielnych ludzi z różnymi, nie wiem, zainteresowaniami, temperamentami też często, pogodzić w tej jednej przestrzeni?
Właśnie, pokoje rodzeństwa mają to do siebie, że wszystko musi być razy dwa. Dwa biurka, dwa krzesła, dwa łóżka i tak dalej. Więc wtedy najlepszym elementem jest właśnie antresola.
Wtedy jest tylko największy jest problem tylko wtedy, kto będzie spał na górze. Oczywiście niektórzy rodzice mówią, nie, na górze robimy bawialnię, jakąś tam skrytkę, a oni będą spali na dole, drugie łóżko na przykład jest wysuwane, a w razie gości na przykład jedno z rodzeństwa idzie na górę spać, a gość w wysuwanym łóżku. Także są tutaj takie rozwiązania. Jeśli chodzi o na przykład biurko, no to też może zamiast wstawiać dwa osobne biurka, to może zdecydujmy się na jeden długi blat, gdzie po prostu nie będzie takiego oficjalnego podziału, że to jest twoje, to jest moje, tylko po prostu jeden długi, gdzie się dosuwa krzesełka. No takie są moje tipy, które stosuję.
Te blaty widziałam u Ciebie, bardzo mi się to rozwiązanie spodobało i myślę, że ono w ogóle, jeśli chodzi o pokój dziecięcy, też pozwala troszeczkę na zaoszczędzenie przestrzeni, bo jeden blat zawsze będzie troszeczkę, nawet długi, będzie trochę mniej miejsca zajmował niż właśnie dwa oddzielnie stojące biurka, przy których są dwa oddzielne krzesła, jeszcze później te kontenerki wszystkie, gdzieś to kumuluje się i dużo miejsca zabiera. Tu się zgodzę. A jeśli chodzi o szafy, powiedz, i właśnie takie, nie wiem, szafy, regały, jak to rozwiązujesz w tym jednym pokoju?
Rozwiązuję to tak, że oczywiście po pierwsze jak najwięcej miejsca do przechowywania, pawlacze są super. Wiem, że to może trochę trącić poprzednią epoką, ale to no dalej jak nie ma miejsca, no to się to stosuje. Oczywiście wszystko musi być zamykane, jak najmniej miejsca na tak zwane wystawki i rodzice też mnie o to proszą, że tylko najładniejsze rzeczy wystawiamy na regały, robimy, nie wiem, biblioteczkę, coś takiego. Jeśli pytasz o moje takie tipy, lubię stosować jeżdżące właśnie kontenerki na zabawki, ponieważ mi się to mega sprawdza. Dziecko jak bawi się zabawkami, po prostu wyciąga ten kontenerek, który nie jest przyczepiony do szafy, tylko swobodnie może nim jeździć po pokoju, ładuje tam te zabawki i odstawia pod tą szafę w jedno miejsce. Także takie rzeczy mi się najczęściej sprawdzają. No i wiadomo, wszelkiego rodzaju, jeśli już mamy otwarty regał, no to kosze, kontenerki i mówię, jak najwięcej zamkniętych szafek.
Czy ja tak widzę, że Ty jesteś jednak funkcjonalna <laughs> bardzo dziewczyna <laughs> i taka <laughs> organizująca jednak też fajnie przestrzeń dziecięcą.
Czasami tak. <laughs>
I jeżeli nasi widzowie nie chcą zlecać projektu na zewnątrz, czy to do Patrycji, czy w ogóle do kogokolwiek innego, to od razu Wam podpowiadam, że istnieje taka możliwość, że za podpowiedzią Patrycji możecie taki pokój sobie skomponować sami. I oddaję teraz Tobie głos, Patrycja. Powiedz, co w tym e-booku można znaleźć, dlaczego warto w ogóle po niego sięgnąć.
E-book przeznaczony jest dla rodziców, którzy właśnie, tak jak wspomniałaś, mają ograniczony budżet na urządzenie pokoju dla dziecka albo po prostu chcą się zająć tym sami. E-book stworzyłam razem z moją koleżanką po fachu, która też zajmuje się projektowaniem pokoi dla dzieci, Kamilą, wnętrza dla dzieci.pl.
I e-book nazywa się Pokojownik Pomysły na dziecięce wnętrza. Znajdziecie tam prawie 40 projektów gotowych wnętrz, plus kompletne listy zakupów razem z podanymi kodami farb na ściany, które są już dobrane do tapet, które tam proponujemy.
Super.
I to jest pierwsza część e-booka. Druga część to są nasze porady, wskazówki projektowe, dzięki którym dacie radę sami bez problemu zaprojektować ten pokój dla dziecka, zaaranżować przestrzeń, podzielić pokój na strefy, dobrać odpowiednią wielkość dywanu i tak dalej, i tak dalej. Więc cała masa porad, inspiracji przede wszystkim.
Rewelacja. Powiem Ci, że sama jak słucham, to mam ochotę <laughs> pokój dziecięcy zrobić, chociaż to już nie ten etap w moim życiu. Ale rzeczywiście zobaczcie, jakie ułatwienie ogromne.
Tak, ponieważ projekty są naprawdę, tam jest szeroki wachlarz, tam jest różne kategorie, dzieci do 3 lat, od 3 do 6, już takie większe, nastolatki, także dla każdego coś dobrego, dla chłopca, dla dziewczynki, bardziej tematyczne, mniej tematyczne, bardziej neutralne, także super sprawa, nie chcę tutaj się chwalić, ale super to <laughs> zrobiłyśmy.
Uważam, że powinnaś się chwalić, bo jak się zrobi coś tak rewelacyjnego, to kto ma bardziej być dumny z własnego dziecka, jak nie rodzic? No Patrycja, proszę Cię. <laughs> Rewelacyjny jest ten e-book. Bardzo mocno, słuchajcie, doceniam to, że jest to gotowiec tak naprawdę, że widz, no, bardziej czytelnik po drugiej stronie dostanie po prostu od początku do końca całą listę, jak taki cudowny pokój stworzyć samodzielnie. Super sprawę zrobiłyście, <laughs> także możesz chodzić z podniesioną głową i właśnie być takim dumnym rodzicem. Nasi kochani widzowie, ja za dziś podziękuję bardzo. Patrycja, Tobie również za cudowną, energetyczną rozmowę. Powiem Ci, że się czuję zainspirowana i aż mi się samej chce coś takiego fajnego zaprojektować i gdzieś pochylić nad tematem pokoików dziecięcych. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do Patrycji, jeśli chodzi o pokoje dziecięce, chcecie się może własnymi doświadczeniami podzielić, to my czekamy w komentarzach tutaj pod filmem. Piszcie, co tylko będziecie chcieli, pytajcie. Mam nadzieję, Patrycja, że odpowiesz, jak nasi widzowie tutaj będą mieli jakieś wątpliwości.
Oczywiście, dziękuję również za rozmowę i za zaproszenie.
My poprosimy obie o łapki w górę <laughs> i do zobaczenia, moi mili, za kilka dni, bo jak wiecie, u nas standardowo my się nie żegnamy na długo. Tobie, Patrycja, jeszcze raz bardzo dziękuję, Wam bardzo dziękuję za wspólny czas. Do zobaczenia.